Noż liga za pasem. Czego pan oczekuje po tym dla pana jako pierwszego szkoleniowca w debiutanckim sezonie?
No, ostatnio bardzo dużo słyszę pytań w tym kontekście.
Nie da się ich uniknąć.
Tak. Jak ta liga, no gdzieś po nazwiskach, które do nas przychodzą, różnie ludzie nas oceniają, i kibice, i fachowcy, i niektórzy stawiają nas już w roli faworyta. Ja przed tym przestrzegam. Ten skład dobieraliśmy tak, aby nie przechodzić horrorów po raz drugi i gdzieś tam do przedostatniej kolejki być pełni obaw, czy się utrzymamy, czy nie. Aczkolwiek no, myślę, że pierwsze spotkania pokażą, gdzie jest nasze miejsce w szeregu i myślę, że ten zespół będzie się zgrywał. Jest wielu nowych zawodników, tak, i nie było aż tyle czasu, żeby zgrać na tyle, żeby to funkcjonowało jeszcze w 100%. No nie chciałbym nakładać zbędnej presji na zawodników, na drużynę. Na chłodno gdzieś tam przestrzegam od kilku już tam tygodni tych chłopców, żeby w jakiś sposób spokojnie podchodzili do sprawy. Nie ma żadnego nad nami ciśnienia wielkiego, nikt nie wymaga tu awansu w tym klubie, ale zdajemy sobie sprawę, że jak przysłowiowo coś zapali, tak, no to może być różnie, ale poczekajmy do pierwszych kolejek i myślę, że to rozstrzygnie, w jakim punkcie jesteśmy.
Jasne.
Chciałem wygrać z Pogonią Szczecin, żeby jako zespół tutaj nasz miał szansę skonfrontować się z zespołem Lecha w kolejnej rundzie, awansować, ale też na chłodno trochę przeanalizowałem, kto jest bardziej predysponowany do gry co 3 dni i jeszcze tu w kontekście tego, że tak powiem, dodatkowego obszaru minutowego, no to myślę, że nie do końca był to ten skład, który wyjdzie w meczu ze Świnoujściem.
No bo wygrane budują, nie? Mentalnie.